Który często odpowiadał za regulowanie tempa gry Chrobrego w meczach Betclic pierwszej ligi.
Teraz piłka na dalszy słupek, zgranie głową, uderzenie Tabisia, jeszcze poprawka i gol! Gol! jeden do zera dla Chrobrego Głogów, Szymon Bartlewicz!
Jeżeli mielibyśmy szukać kogoś, kto zasłużył na gola w tym meczu, to myślę, że obaj wskazalibyśmy Bartlewicza. On najwięcej razy próbował i w końcu ma nagrodę. Piękny strzał i Chrobry obejmuje prowadzenie w Opolu i trzeba powiedzieć, że to Chrobry w ostatnich minutach był konkretniejszy.
Druga część spotkania. Zdecydowanie na korzyść Głogowian. Ręce same składają się do oklasków, więc oklaski od trenera Beceli jak najbardziej zasłużone. Tabiś, ten strzał zablokowany, piłka spada Bartlewiczowi pod nogi, ale to... Kolejny przechwyt, być może za chwilę kolejna szansa. Bartlewicz, jak dużo miejsca jest po prawej stronie. Tam właśnie piłka skierowana i gol Ozimek! dwa do zera, rozbujał się Chrobry! Rozjechała się obrona Odry Opole.
Ależ radość piłkarzy Chrobrego, niesamowite, jak szybko po strzeleniu pierwszego gola dokładuje, dokładają drugie trafienie piłkarze trenera Beceli. Nie wiem, czy on sam w to dowierza. Świetne zachowanie Bartlewicza, bo asysta, można powiedzieć, kapitalna. Widzimy to jeszcze raz, a wykonanie